Nowy głos młodego pokolenia oficjalnie wybrzmiał w powiecie leszczyńskim.
Dzisiaj dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To nie tylko Dzień Samorządu Terytorialnego. To dla mnie bardzo wyjątkowy dzień. siódmego maja ubiegłego roku na pierwszej sesji Rady Powiatu Leszczyńskiego, kiedy byłem wybierany na starostę, zapowiedziałem, że powstanie Młodzieżowa Rada Powiatu Leszczyńskiego. I dzisiaj się to stało.
Młodzi radni odebrali zaświadczenia o wyborze z rąk członka zarządu powiatu, Wojciecha Antoniaka, a następnie złożyli uroczyste ślubowanie. Zaraz potem przystąpili do swojego pierwszego zadania – wyboru prezydium Rady. Skład prezydium Młodzieżowej Rady Powiatu Leszczyńskiego. Przewodniczący Mikołaj Chorążak, wiceprzewodnicząca Konstancja Dąbkowska, sekretarz Aleksandra Musielak. Młodzieżowa Rada to nie tylko nowy organ konsultacyjny. To przede wszystkim forum zaangażowania, edukacji obywatelskiej i wymiany młodzieżowych pomysłów na lepszy powiat. W skład Rady weszło czternastu reprezentantów wybranych z różnych okręgów powiatu leszczyńskiego. Podczas pierwszego spotkania nie brakowało powagi, ale i entuzjazmu. Młodzi radni już na starcie pokazali, że mają energię, odwagę i pomysły, które mogą realnie wpłynąć na lokalne społeczności. To dopiero początek. Młodzieżowy głos w powiecie leszczyńskim właśnie wybrzmiał, głośno i odpowiedzialnie.
Wierzę głęboko w to, że młodzież powiatu leszczyńskiego będzie aktywnie działać na rzecz wszystkich mieszkańców powiatu.